Okej, you is i you was. Czy można tak mówić i czy to jest poprawnie? Używanie formy dla trzeciej i pierwszej osoby w drugiej osoby w języku angielskim. Słuchajcie, i to jest jedna z tych rzeczy, o której ja bardzo często mówię, że nie powinniście się uczyć takiego książkowego języka, czy takich zasad tak zwanych na sztywno. Powinniście się nauczyć takich totalnie podstaw, a później bardzo, bardzo dużo osłuchiwać się z językiem i używać go tak jak bardzo, jak tylko możecie. Bo wtedy zamiast uczyć się zasad, uczycie się tak jakby takich ogólnych znaczeń, słów, wyrażeń i później możecie swobodnie nimi manipulować, bo to jest dokładnie to, co my robimy w języku polskim, tak? My też manipulujemy różne słowa, czasami celowo coś źle powiemy. To jest jakby ta plastyczność języka i ona sprawia, że my się komunikujemy swobodnie i daje nam pewną swobodę wyrazu, której my potrzebujemy tak naprawdę w kontaktach z ludźmi. Teraz wracając do pytania. Generalnie jest to forma niepoprawna gramatycznie, natomiast wiele jest regionów, miejsc czy takich communities, społeczności, które tak właśnie mówią. Szczególnie to będą no, niektóre na przykład czarnoskóre społeczności w Stanach Zjednoczonych, także coś takiego jak najbardziej występuje. Czy polecam używać? W formalnych sytuacjach na pewno nie. Kiedy jesteście ze znajomymi w bardziej slangowej sytuacji,